Zapewne wielu z was nie może doczekać się kontynuacji niesamowitych przygód z Poppy Playtime cztery, dlatego dzisiaj mam dla was chapter piąty Lama Aza w Danii, cokolwiek to znaczy. Jest to fanmade zrobiony przez fanów Poppy Playtime, a ja mam zamiar dla was to zagrać, więc mam nadzieję, że zostawicie mocarną łapę w górę, dzięki czemu będę wiedział, żeby nagrywać więcej takich wspaniałych treści na mój kanał. No i pamiętajcie, aby mieć suba z dzwoneczkiem, by przyszłe materiały was nie ominęły, zwłaszcza z Poppy Playtime. Napiszcie też w komentarzu, czy nie możecie się doczekać, co takiego wydarzy się w piątej części, a my już zaczynamy w takim razie i let's go! New Game! Made in China to jest chińska wersja Poppy Playtime. Uwielbiam takie, to jest najlepsza część, nie? Mam jakieś lagi trochę. Run! Run! O mój Boże! To po, czemu ja mam takie jakieś sterowanie? Co te kartony? Czemu one tak z daleka wyglądają? Odejdź ode mnie, Huggy! Huggy, odejdź! Ale ci jedzie z pyska normalnie. Patrzcie na te kartony, co się z nimi dzieje. Ja, ja wiem, że mam słaby komputer, ale bez przesady. <laughs> O, musimy za to pociągnąć! I co się stało? A, otworzyliśmy coś. Dobra, uciekamy Hagiemu! A, zobacz, jaka piękna cutscenka. Uciekliśmy mu! Zaraz. Znajdź drogę ucieczki. <gasps> Mamy swoje pistolety. I, ja nie wiem, czy gra mi sugeruje, że ta gra jest na telefony, czy ja mam sobie y, dotykać monitora teraz w tym momencie. Jak chcecie, możecie dotykać. O, robimy interaktywny odcinek. Możecie udawać, że gracie razem ze mną. Wy na telefonach, jeżeli to oglądacie, to sobie naciskacie po prostu na ekranie i... i miejmy nadzieję, że to się będzie pokrywało z tym, co będziecie widzieć. Jak nie, no to, to już nie moja wina. To po prostu są lagi, bo wiecie, słaby internet macie czy coś. Czemu te cegły z... <laughs> Ja wiem, że optymalizacja, ale ja nie gram w to na telefonie, no bez przesady, no.
Come on!
Żebym ja z dwóch metrów? Ja gram na najwyższych. A, musimy jakoś stąd uciec. <gasps> Może tędy. O, ej, to wygląda obiecująco. <gasps> Możemy się odbijać. Co się dzieje? Co, co, co tak wali? Co tak stuka? Ej, mechaniki działają całe. Wszystkie mechaniki działają z Poppy Playtime. No muszę powiedzieć, że oprócz tego, że ta gra nie działa, to całkiem spoko jest zrobiona, nie? Jestem pod wrażeniem. No te tekstury są trochę niskiej jakości, jakby ktoś je w Paincie rysował, ale to może dlatego, żeby mój komputer, Nvidia działała. <laughs> Hakuję cię! O, uciekaj. A ja, a ja nie chcę uciekać. No może ja nie chcę uciekać. Dobra, znaleźliśmy kasetę. No nie gadaj, że tu też będą cutscenki. <gasps> Work area, musimy tam wejść. O, o nie! Ktoś tu urwał głowę Hagiego Łagiego i pewnie dlatego się tak wścieka. Ty, tu jest nowa łapka! Ej, mamy nową łapkę! No tak, bo to jest piąta część, więc nowa łapka musi być. No trochę widzę, jakby to był rekolor zwykły tej fioletowej łapki. Jak możecie zobaczyć na obrazku, to ktoś po prostu ją przemalował. A tak poza tym to się niczym innym nie różni.
Ale można przesuwać rzecz! No nie, to jest najlepsza gra na całym świecie. To jest dziesięć na dziesięć gierka. Cofam to, co powiedziałem wcześniej. Ja już wiem, na co poszedł cały ten budżet. My po prostu możemy przesuwać teraz kartony i inne rzeczy.
No niesamowite to jest po prostu.
No dobra, może nie wszystko da się przesuwać. A ten przycisk, to jest przycisk, a nie, to jest dzwonek. Co to jest za technologia jakaś z NASA? On nawet kwadratowy nie jest. Ja, ja nie wiem, co się z nim stało, ale <laughs> coś strasznego. A, no tak, kasetę możemy uruchomić. Uwaga, oglądamy kolejny odcinek niesamowitych przygód Hagiego Wagiego w świecie Poppy Playtime. Wersja chińska. To jest ten Power Hand, który zdobyliśmy. No, tu wygląda trochę gorzej, ale ten projekt jest eksperymentem. Its function to push all objects with yellow handle. Możemy przesuwać jakieś obiekty, które będą zaznaczone z zielo- żółtą łapką. Widzicie? Ja, możemy wywalać drzwi za pomocą tej łapki. Patrzcie na to. Ho! <laughs> No przecież to jest super! No ja nie mogę. O, o, okej, do backroomsów to wrzuciłem. No, no dobra, tego się nie spodziewałem. Ale no ej, to jest super! Czajcie z taką fizyką? Że ja mogę wziąć, naklepać teraz Hagiemu totalnie. Hagi, chodź, dostaniesz z mojej łapki zagłady teraz. Wiesz, co to jest? To jest żółko łapkoinator trzy tysiące. Zawalę ci takiego plaskacza sprawiedliwości, że się skończy Dzień Dziecka. Czy ja mogę tam skoczyć? Pewnie nie. A, nie, jak patrzę, jak ja skaczę daleko, to raczej tam nie doskoczę. Tędy muszę przejść i później skoczyć tutaj. A, dwieście I Q, widzicie? Patrzcie na to. Hopa, hopa. Widzicie? I teraz to się znowu pojawi i biegniemy dalej. No, ale się ma te dwieście I Q, nie? Się urodziło kangurem, to się jest mądrym teraz. O nie! Czy ja mogę coś załadować tą łapką? Czy tu są jakieś bolce, które trzeba naładować? <gasps> No nie gadaj, że ja na drugą st- A, ale jestem geniuszem! Wziąłem to i zamontowałem tam. Teraz szybciutko. O, ale kicha. <laughs> Pa, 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 pa. Udało się. No nie! O, ty dziadu jeden! No to mi zamykasz drzwi przede... No nie, w takim momencie. Okej. No dobra. No to jeszcze raz w takim razie. O kurde, nie zdążyłem. O, zdążyłem. Okej, poczekamy z tym. Biegnij. Padłem! Do dziury! A czemu ja na przykład tędy nie mogę pobiec? Ty, czekaj, bo mi łapka... Ej! Łapka mi świeciła! Czajcie, co ja mogę zrobić? Patrzcie na to, patrz, patrzcie na to, nie? Ja jestem geniuszem teraz. Pa na to. Jest checkpoint, nie? Ja teraz padam do dziury.
Odrodzę się tam i będę miał działającą łapkę.
Nie? I teraz ją zaś... <gasps> Ale dwieście I Q, nie? Patrzcie, mam to! I uwaga! <laughs> <laughs> dwieście! To już nawet, to milion I Q było! O, musimy iść do góry. Tak? Mam się tego chwycić? O, jestem za gruby chyba. Jak mam się tam dostać? Może tą złą łapkę mam? Może w tej grze inna jest do tego. No weź, nie jestem taki gruby, no. Co jest? A ja tego nie mogę podnieść po prostu? Serio? Naprawdę? Zepsuło się i koniec? I co ja mam teraz zrobić? No na pewno jakoś do góry się muszę dostać, ale... Ale coś to za bardzo nie działa. A, chyba że... Czekaj. Eh, daj, Sharikan. Dasz radę, no. No co jest? Może tą żółtą spróbuję. Dawaj! Ciągnij! Jakby jutro miało nie być. Nie rozumiem tego. Ta zagadka jest za trudna jakaś. Ej, no tak być nie może, no. Ten no chyba ja muszę wziąć normalnie i se YouTube'a włączyć. Ja nie wierzę, że ja to robię. No nie wiem co zrobić, ty.
Later.
No co ty gadasz? No co ty gadasz po prostu? Tu jest gdzieś jakiś piksel. Jakiś mały piksel, który ja muszę go trafić, żeby to mnie do góry pod, podjechało, bo, bo inaczej nie podjedzie. No jedź do góry, bo mnie zaraz coś kurde trafi. Zaraz będę bardzo brzydkie słowa rzucał, a ja nie chcę brzydkich słów mówić, prawda? My robimy tutaj taki przyjemny content. Rodzice mogą z dziećmi oglądać przy obiadku sobie w niedzielę, no... No ciśnij do góry! Nie rób mi tego, ja robię wszystko tak jak należy. No ty kupsko jedno obsrane jesteś jakieś, no. Dlaczego?
One hour later.
O, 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 o mój Boże, chyba obczaiłem patent, po prostu trzeba lewym i prawym zrobić. Nie, na przemian trzeba zrobić. O mój Boże, udało się. Udało się, nie wierzę, ja, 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 ja. Oby to był checkpoint jakiś, nie? Huggy Wuggy to ty? Matko, jak to głośno hałasuje. Huggy Wuggy, gdzie jesteś? Czyżbyś dostał z gagi? Huggy Wuggy. Mam taką łapkę zniszczenia teraz. Mogę cię porobić nią, wiesz? Bo ona normalnie rozwala drzwi, więc jak cię dotknę nią... O, <gasps> kolejna fascynująca kaseta. No nie mogliśmy się tego doczekać oczywiście. Ja spędziłem ostatnie pół godziny na tym, żeby sobie podciągnąć się raz na drążku. Ja wiem, że ja mam słabą kondycję, ale nie wiedziałem, że aż tak tragiczną mam kondycję, żeby raz się podciągnąć przez pół godziny. O, kaseta, ale my znaleźliśmy zieloną. Czemu nie żółtą znowu tam wkładamy?
Oh, I you.
A, to ty!
The one who pulled my chip off.
Czy ja się nie wyłączyłem w poprzedniej części?
And I'm glad to see you again with residual consciousness.
Ty chyba nie powinieneś działać. A nie, bo on się przecież nagrał mi na kasecie.
My consciousness is about to die completely.
No tak.
And the prototype will solve you. I admire you for killing those children. But how did you do it as a former employee? So let me see where you are.
O.
Now Let us recall our offenses.
Ej, on użył jakiegoś kolorowego dymku na mnie. Nie lubię. To trzeba rzucić, to jest zły nałóg. Catnap ci nie powiedział? Mu lekarz powiedział, że zostało mu dwa tygodnie życia. Oho, no i się zjarałem totalnie. No dobrze. Gdzie my tym razem jesteśmy? Woo! Czy tu będzie jakiś hugi-wugi? O, zamknęli za mną drzwi. <gasps> Mają wystawę super nowoczesnych telewizorów. O kurczę, będziemy oglądali nowy odcinek.
We never thought that you would be so devoid of conscience.
To jest Poppy Playtime jeden.
You came back many, we watched her fall from the box.
<laughs> Pamiętam to, jak wpadł w kartony.
You are guilty.
Jak Hanka z M jak miłość. F na czacie. F w komentarzach dla Hagiego. Wywalił się. No, ale jakoś sobie dobrze radzi. Nie żeby coś, ale on ponoć umarł, ale potem wrócił, a i nie wrócił raz, tylko pięć razy już chyba co najmniej, nie? W każdej części się pojawia Huggy Wuggy. Co tym razem, hmm?
In order to escape.
O, mamuśka! Ją zmieliłem. I, i tak powstały te ogniste mielone. To z mamuśki, bo jest też taka hot mamuśka, wiecie, w twojej okolicy. No a wy myślicie, że czym my strzelamy? O, tutaj widzicie? Do tego blendera Lidlomixa ją wsadziłem. Ale chyba zły program ustawiłem. No, ona miała takie grube dupsko, że mi zacięła się maszyna. I tego mi na gwarancji nie chcieli ten przyjąć.
You shouldn't come back.
Czajcie to?
You ruined everything here.
Ja mówię, że mi hot mamuśka w okolicy wpadła do, do tego Lidlomixa, a oni mi mówią, co?
It's quiet without you. And the toys aren't affected. Since your arrival, this has become a killing floor.
Co? Nie uwierzyli mi w sklepie. Dlatego nigdy więcej już nie kupię takiego sprzętu. A, kolejny telewizor. Co tu jest na ścianie napisane? The Hour of Joy. A, czyli to z catnapem będzie. Ciapniap, to ty?
When you got on the train, I thought your intelligence was amazing.
Tak, to jest ciapnap. Widzicie? Catnap i teraz dostał pyk! Liścia zniszczenia.
You escaped. I can't believe it.
Ale tak naprawdę to go nałóg wykończył, widzicie? Palił do samego końca. <laughs> Runy. O nie! Czy to znaczy, że ja muszę run? Czy tam za tymi drzwiami stoi jakiś bebo, który mnie będzie gonił? Mam nadzieję, że tak. Czy to hot mamuśki w swojej okolicy? A co to tam tak świeci na końcu? Oho! Co się dzieje? Gdzie ja mam biec? Przed siebie? Za siebie? Nie mogę obrócić za bardzo. O! Mogę obrócić! O Boże, to catnap jest! On za szybko wrócił! Za szybko! Nie tak szybko chciałem, żebyś wracał dopiero w kolejnej części! Biegnij! No biegnij szybko! Ej, bo mam drzwi zamknięte. No chłopie, poczekaj, bo mam drzwi zamknięte! Co to było? Czy on mnie właśnie przebił przez drzwi? Co to się stanęło? A, to było, to był zły sen po prostu. Huh. Pokazane jest, że to jest łatwopalne. A, wcale nie. Ale kłamią w tych grach, nie? A to człowiek jest! Cześć, kolego! Piąteczka! Ale skamieniałeś. Się twardy zrobiłeś? To na mój widok? <laughs> Nie, no, <laughs> co ja mówię?
Taki żarcik.
O! No kto by się spodziewał? Ty, jaka fizyka. To normalnie chyba w podstawowej części nawet czegoś takiego nie było. Ja nie mogę. Bob budowniczy, wszystko spierniczy. O, jestem w jakimś tyłku totalnie. To jest jakaś kopalnia wungla chyba. Czarno tu i brudno? Ale syf. A co jak weszliśmy do tyłka Hagiego Wagiego i nawet o tym nie wiemy? Pewnie nie będzie zadowolony. I tu jest jakiś kolejny pracownik miesiąca. Wszędzie dookoła jest... O, taczki mają. Jaki uśmiechnięty jest! O, typowa fabryka w Chinach. To już wiemy, czemu ta gra też tam powstaje. To, to jest jakiś przekaz po prostu. <laughs> Tu coś można sakować. Uwaga. O, coś się stało! Uwaga. Teraz tu za to pociągniemy. Open. <gasps> Udało się! Możemy stąd uciec? To jest jakaś winda. Ale to nic nie działa. O, teraz się otworzyło. Ja tam mam wejść? Nie no, chyba nie wchodzę tam jeszcze, nie? Na początek musimy tu pohakować rzeczy. Tu potrzebuję jakiejś baterii. Tu kolejny ziomek. Oni wszyscy tymi taczkami jeździli. Ale umarli razem, przynajmniej na zmianie. A, musimy przeskoczyć nad tym. Popkowi się nie udało zrobić tego challenge'a. Dobra. E. Woo! Ale jestem dobry. O kurde, co jest? Czekaj, co? <laughs> Halo? Czy ja wszedłem do dobrego pokoju? Chyba nie. Nie chcę nic mówić, ale chyba jesteśmy na krańcu świata. O, batko, to jest fabryka na Podlasiu. A tu mogę wejść? Um, tam nie chcę wchodzić też. Work area. No to jak tam pracują ci ludzie, to ja nie chcę skończyć tak jak oni. A ten co zrobił? <laughs> Temu co się stało? Wózek próbował chyba podnieść. O! O nie, to kolejna gra, która mnie oszukuje i też nie mają interaktywnych przycisków. Ale dziadostwo, no tak się nie robi, no come on. Przycisku nie potraficie zrobić? Zrobiliście przez... <gasps> Wungiel! To wungiel jest! A wiedziałem, że jednak wungiel kopią. Najlepsza gra na całym świecie. Ten fanmade jest najlepszą grą na całym świecie. Wejdziemy sobie jeszcze na górę, bo tam nie byliśmy. Tu wszędzie wungiel mają, to jest jakaś elektrownia może wunglowa. O, o! Jest, czekaj, co, co to jest za technologia? Ha? Co to jest za... To jest jakaś technologia z NASA chyba. Jeszcze się potem wejść nie da. Fajna ta drabinka. A tam jakieś stalagty to są. <laughs> Co tu się dzieje? Ja wszedłem do bardzo wczesnej wersji tej gry. Tak, ktoś zapomniał sobie o paru tam rzeczach. Ale my tam możemy pojechać sobie windą teraz, więc się nie przejmujemy, prawda? <gasps> Ale winda działa! Eee, nie, no to spoko. I co? Tylko nie napisy końcowe i że to koniec, bo się trochę zawiodę. No ty se chyba jaja ze mnie robisz. Ty sobie chyba ze mnie jaja robisz teraz, co? Ja ci dam sun! Ja ci dam sun! Żadne sun! Ja chcę na górę jechać! Jedzie to na... No nie gadaj, że to nie jedzie na górę. Jedź na górę mi z powrotem. No dawaj, bo ja chcę tą baterię wsadzić tam! Na pewno to działa. No... <laughs> To czemu to nie jedzie do góry? Czekaj, wyjdę stąd. Przejdę się. To jest co? To jest skok wiary? Wow, tu nawet ścian nie ma. Ty tu naprawdę...
No co ty gadasz, nie wejść się nie da teraz? O, okej, da się wejść. Jedzie na górę, dobra, jedziemy, włączymy to. Pojedziemy dalej. Ja ci dam sun jakieś. Ja se sam przejdę tą grę, po mojemu po prostu. A raz tutaj dobudujemy jak w Minecrafcie. Cyk, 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 pomieszczenie się zrobi. Jakąś tak Hagiego Łagiego z klocków się postawi i będę z nim walczył, kurde. Dobra. Idziemy, wkładamy to. Na pewno to się da skończyć jakoś inaczej. Ja ci... O, widzicie? To nie jest koniec. A może tutaj coś jest fajnego? Może... O, to są te drzwi, które wcześniej obejrzałem. No nic, w takim razie musimy zrobić to, co kangurki lubią najbardziej. Musimy dokonać skoku wiary. Wyobraźcie sobie, że tu jest dalsza część tej gry. Whee! I strzelamy jeszcze kotletami. O, właśnie wpadłem pod mapę. Myślałem, że chociaż się zabije czy coś. Wow. Wiecie, co teraz robimy? Hakuję Poppy Playtime Chapter pięć i szukam Hagiego Łagiego. Mm, no właśnie, Hagi, gdzie jesteś? Chodź tu do mnie. Ta, tu jest ściana. My jesteśmy tak naprawdę w jakimś gigantycznym boksie schowanym. Patrzcie, tam jest cała mapa, nie? <laughs> No dobra. Było cudownie. Moi kochani, to by było na tyle, jeżeli chodzi o Poppy Playtime Chapter pięć, przynajmniej na ten moment. I jeżeli przynajmniej chodzi o Fun Game'a. Jeżeli wam się podobało, to oczywiście zostawcie łapę w górę, dajcie znać w komentarzu, co myślicie o tym chapterze i czy jak wyjdzie jakaś aktualizacja, to czy chcielibyście zobaczyć, jak ją ogrywam. A na dzisiaj to wszystko, trzymajcie się ciepło i do usłyszenia już wkrótce. Cześć!